Witajcie! Dzisiaj przeniesiemy się w świat prędkości, luksusu i legendarnej czerwonej farby. Opowiem Wam ciekawą historię o Ferrari, spółki, która stała się ikoną motoryzacji. Zobaczymy, jak z Ferrari z małego warsztatu zmieniło się w globalnego giganta luksusowych samochodów. Dowiecie się także, dlaczego ta firma różni się od innych marek motoryzacyjnych oraz jakie przesłanki Ferrari ma dla nas, tak, dla inwestorów indywidualnych. Zacznijmy od początku firmy, taką krótką historię, tak? Ferrari zaczęło swoją historię jako marzenie jednego człowieka, mianowicie Enzo Ferrariego. W latach dwudziestych dwudziestego wieku pracował jako kierowca wyścigowy, a po pewnym czasie założył własną firmę wyścigową, Scuderia Ferrari. Wtedy jeszcze nie myślał o produkcji aut drogowych, ale o wyścigach. Sam był wyścigowcem, startował i brał w nich udział. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku firma wypuściła swoje pierwsze auto, mianowicie Ferrari sto dwadzieścia pięć S, które miało na celu jedynie promocję w świecie wyścigów. Już na samym początku okazało się, że Ferrari przyciągało uwagę swoją precyzyjną konstrukcją, a także charakterystycznym stylem i dźwiękiem. Przez lata sama marka uzyskała reputację nie tylko dzięki sukcesom na torach wyścigowych, ale także dzięki jakości i wyjątkowości swoich samochodów. Samo logo Ferrari, czarny koń na żółtym tle, było hołdem dla pilota Francesco Baracca, włoskiego asa lotniczego z czasów pierwszej wojny światowej. Baracca malował podobnego konia na kadłubie swojego samolotu, a wówczas Enzo Ferrari uzyskał zgodę rodziny pilota na wykorzystanie tego symbolu dla swojej marki. Ok, przechodząc dalej, powiemy sobie o specyfice działalności Ferrari. Jest to marka luksusowa, co oznacza, że produkuje znacznie mniej samochodów niż inni producenci. Zaledwie około dziesięć tysięcy rocznie i nie zwiększa tych, tej, tej obrotowości, tego wolumenu. Jest to starannie przemyślana strategia. Ferrari zawsze dba o to, aby jego produkty były ekskluzywne i trudno dostępne, co pozwala, pozwala na utrzymanie wysokich cen, no i w, oczywiście wysokiej marży. Taka ciekawostka, że <laughs> aby kupić nowe Ferrari, nie wystarczy tylko mieć dużo pieniędzy. Firma często wybiera swoich klientów. Klient, który chce kupić model na przykład limitowany, musi mieć już historię posiadania Ferrari, tak? Czyli kilka już własnych samochodów, samochodów wcześniej. No i reputację, która odpowiada wartościom marki. Zdarzyło się nawet, że jeden influencer swego czasu kpił z Ferrari, rozwalał samochody i dostał dożywotny zakaz zakupu kolejnych modeli, więc dochodzi nawet do takich sytuacji.
Jeżeli chodzi o samą branżę i konkurencję, Ferrari działa w branży luksusowych samochodów sportowych. Mierzy się z takimi gigantami jak McLaren, Bugatti, Lamborghini. No i te firmy rywalizują nie tylko o klientów, ale również o technologię i innowacje. Jednak Ferrari wyróżnia się tutaj na tle konkurencji dzięki swojemu dziedzictwu, unikalnym modelom, prestiżu, który buduje od lat, no i, no i na pewno ciekawej historii. <clears throat> W październiku dwa tysiące piętnastego roku Ferrari weszło na giełdę nowojorską N Y S E pod symbolem Race, co było wydarzeniem przełomowym. W tamtym czasie Ferrari było częścią koncernu Fiat Chryslera Automobile. W wyniku I P O, czyli pierwszej oferty publicznej, Fiat sprzedał część swoich udziałów, co pozwoliło Ferrari stać się niezależną spółką. Dla wielu inwestorów e, <clears throat> możliwość kupna <laughs> akcji Ferrari wydawała się równie ekskluzywna, e, co możliwość pota-, posiadania samego samochodu marki Ferrari, więc jak widać na wykresie, e, nieostatnio od kilku lat, e, no, wycena, wycena we Ferrari wygląda jak wygląda. Kolejnym elementem do omówienia jest na pewno zlepek wyników finansowych i sam model biznesowy Ferrari, który jest niesamowity. Ma on unikalny model, który pozwala mu na osiąganie bardzo wysokiej rentowności. Wyobraźcie sobie, że spółki motoryzacyjne, nie mówimy już tutaj o luksusowych samochodach, ale, ale spółkach produkujących samochody, ona oscyluje około pięć do sześciu procent. Tak? Jeżeli chodzi o branżę luksusową, no to tutaj dziesięć do dwunastu procent. Natomiast spółka Ferrari w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i zresztą w dwa tysiące dwudziestym trzecim nawet no, zanotowała ponad pięć miliardów euro przychodów i operacyjną marżę wy-, wynoszącą około dwudziestu, nawet przekraczając dwadzieścia procent. No jest to imponujące osiągnięcie w branży motoryzacyjnej, w przeciwieństwie do większości innych producentów samochodów. Ferrari produkuje auta w limitowanej liczbie, co pozwala utrzymać wysoki poziom ekskluzywności i zapobiega spadkowi wartości marki. Tak? Czyli to logo, ta renoma jest na bardzo wysokim poziomie w tym przypadku. I Ferrari jest również mistrzem monetyzacji tej marki. Przychody pochodzą nie tylko ze sprzedaży samochodów, ale także z licencjonowania swojego logo, sprzedaży gadżetów i odzieży, praw telewizyjnych związanych z wyścigami Formuły jeden oraz opłat za odwiedziny Muzeum Ferrari we Włoszech. Więc świetnie radzi sobie nawet z dywersyfikacją za pomocą swojego logo. No i Ferrari ma także stałą bazę lojalnych klientów, którzy są skłonni płacić za nowe modele. Jeszcze przed ich premierą w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ogłoszono, że firma już miała pełną listę zamówień na kolejne dwa lata produkcji, co pokazuje, jak ogromne zaufanie klienci mają do tej marki.
Pokażę Wam <clears throat> fajne porównanie, które sobie delikatnie przejrzałem, przeanalizowałem. Zwróćcie uwagę na kapitalizację samej spółki. Ferrari osiemdziesiąt, ponad osiemdziesiąt cztery miliardy dolarów, przepraszam, osiemdziesiąt cztery miliardy euro. I załóżmy, że Porsche, które również charakteryzuje się luksusowymi samochodami, no niestety nie, nie udało się jej dogonić. Oczywiście olbrzymie, <laughs> olbrzymia przewaga Tesli. Natomiast <clears throat> tutaj zwróć, zwróćcie uwagę na taką markę jak Mercedes. Myślę, że Mercedes ma miano w pewnym sensie luksusowych samochodów, natomiast będąc zwykłym zjadaczem chleba, myślę, że każdy może pozwolić sobie prędzej czy później na Mercedesa. Więc zobaczcie sobie na prawą stronę. <clears throat> Mamy tutaj wyniki z ostatnich pięciu lat. Na samej górze widzimy, że te przychody są dziesięć, dwadzieścia, nawet ponad dwudziestokrotnie krotnie wyższe niż przychody na dolnym wykresie, tak? <clears throat> I tak dla swojego zastanowienia się, jak myślicie, kto generuje większe przychody? Mercedes o mniejszej kapitalizacji sześćdziesięciu miliardów euro, czy Ferrari z osiemdziesięcio, niecało pięciomiliardową kapitalizacją euro? Kto, kto logicznie, tak intuicyjnie <laughs> może mieć większe przychody? No i w tym przypadku jednak logika nie wygrywa, ponieważ dolne, dolno, dolne wyniki finansowe są akurat należące do spółki Ferrari. Na górze widzimy wyniki finansowe Mercedesa. To bardzo ciekawe, ponieważ jak można zauważyć, no marża operacyjna jest dużo niższa, natomiast tutaj jeżeli chodzi o Ferrari, stabilnie ta marża rośnie, utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Tutaj przekroczyła niecało, niecałe dwadzieścia procent. A tutaj <laughs> zobaczcie sobie, jak wygląda przez ostatnie kilka lat wykres Mercedesa. W porównaniu do Ferrariego i widać sporą różnicę. Co ciekawe, jak myślicie, kto, która spółka generuje, generuje wyższy dochód netto w całym roku fiskalnym? No i tutaj ku zaskoczeniu Mercedes. Mercedes czternastokrotność tego, co Ferrari uda-, udało się wyprodukować poprzez cały rok. Należy rzecz jasna zauważyć to, że również zysk, który generuje Mercedes, jest przeznaczany na wypłatę dywidendy, która spółka, która spółka się dzieli z inwestorami już od wielu lat i sukcesywnie ją zwiększa. Ferrari dopiero od jakiegoś czasu zaczęło to robić, natomiast stopa zwrotu wypłaty, rentowności o samą dywidendy jest znacząco inna.
Natomiast jeżeli spojrzymy na zwrot z, z kursu akcji spółki Ferrari, pokazał on w ostatnich pięciu latach ponad dwieście procent w porównaniu do tego, że otrzymywalibyśmy dywidendy rok do roku w wysokości poniżej dziewięciu procent, no w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dziewiętnastym poniżej trzech i pół procent, gdzie sam Mercedes, z, same, same notowania Mercedesa, jak widzicie, no tutaj wróciły do punktu wyjścia, no to <clears throat> jest znacząca różnica. No i dodatkowo Ferrari, mimo swojego ekskluzywnego modelu biznesowego, tak jak wspomniałem, zaczęło wypłacać dywidendy dla akcjonariuszy, więc to też również może się zmienić. Firma ogłosiła wypłatę pierwszej dywidendy w dwa tysiące siedemnastym roku, od czego czasu no, regularnie dzieli się zyskami. Dla inwestorów zawsze to jest dodatkowa korzyść, ponieważ mogą liczyć na pasywne przychody, więc inwestowanie w Ferrari na przestrzeni pięciu lat wstecz dawało możliwość korzystania z długoterminowego wzrostu wartości akcji, jak i potencjalnych wypłat dywidendy. Jednakże warto pamiętać, że cena ak-, akcji Ferrari jest często wyższa w porównaniu do innych spo-, spółek motoryzacyjnych. Oznacza to, że inwestorzy muszą być przygotowani zaakceptować wyższy wskaźnik cena do zysku w zamian za inwestycję właśnie w markę, która jest synonimem tego całego luksusu i prestiżu. A i rzecz jasna, jeżeli chodzi o <clears throat> koniunkturę gospodarczą, to też jest bardzo ciekawa sprawa. Akcje Ferrari są często postrzegane jako taka atrakcyjna inwestycja <clears throat> nawet w okresach spowolnienia gospodarczego. Dlaczego? Ponieważ klienci Ferrari to osoby bardzo zamożne, które są mniej podatne na kryzysy finansowe i pomimo tego, że sprzedaż samochodów może nieco spadać w trudniejszych ekonomicznie czasach, takich mniej luksusowych marek, no to jeżeli chodzi o popyt na luksusowe samochody, one nie tracą na znaczeniu. No i Ferrari jest przykładem spółki luksusowej, która skutecznie zabezpiecza się przed cyklicznością rynku, oferując limitowane edycje i stale poszerzając swoją linię produktów, tak? Czyli bardziej ludzi zamożni, bardziej zamożni ludzie nie przejmują się kryzysem, bo i tak sobie mogą pozwolić na, na, na superauto. Dla jasności to nie jest żadna rekomendacja, ja pokazuję tylko dane historyczne, omawiam model biznesowy spółki Ferrari, wydała ona mi się bardzo ciekawa, ponieważ mają interesujący model biznesowy, od lat przewyższają marżą operacyjną inne spółki, które zajmują się luksusowymi samochodami oraz po prostu z produkcją samochodów. Więc w ramach ciekawostki, w ramach opowieści historii chciałem się z Wami tym podzielić. Natomiast, żeby tak nie było kolorowo, inwestowanie w Ferrari wiąże się również z pewnymi ryzykami. Każda zresztą inwestycja jest obarczona ryzykiem. Spółka działa na rynku luksusowym, który jest podatny na zmiany w preferencjach konsumentów. Jeżeli klienci zaczną preferować alternatywne marki lub zmieni się trend w branży motoryzacyjnej, Ferrari może to intensywnie odczuć. Wzrost zainteresowania samochodami elektrycznymi i zrównoważonymi technologiami jest również dużym wyzwaniem dla Ferrari. Choć firma ogłosiła plany wprowadzenia elektrycznych modeli, to na dzień dzisiejszy większość ich produktów opiera się na silnikach spalinowych, co może budzić obawy związane z przyszłością. Inwestorzy powinni być świadomi, że zmiany regulacyjne, na przykład zakaz sprzedaży samochodów z silnikami spalinowymi w niektórych krajach może również wpłynąć na samą sprzedaż Ferrari. Jeżeli chodzi o konkurencję, musimy wymienić Lamborghini, McLaren, Bugatti. Co ciekawe, tylko Ferrari jest notowane na giełdzie jako niezależna spółka, co daje inwestorom unikalną możliwość inwestowania w rynek luksusowych samochodów sportowych. Warto jednak zauważyć, że inne luksusowe marki samochodowe są częścią większych koncernów, na przykład Lamborghini jest Volkswagen. Dzięki niezależnej, niezależności Ferrari może skuteczniej kontrolować swoje decyzje biznesowe i unikać problemów związanych z dużymi konglomeratami motoryzacyjnymi. No dobra, czego nas uczy Ferrari jako inwestorów? Myślę, że taki kulminacyjny punkt. No, na pewno inwestowanie w Ferrari to przykład poszukiwania wartości w luksusie i dziedzictwie samego logo, marki. Jednakże ważne jest, aby podejść do tego z odpowiednim rozsądkiem. Ferrari to nie tylko samochody, ale także marka, która przyciąga ludzi, którzy szukają luksusu, prestiżu. Dla inwestorów oznacza to możliwości zainwestowania w coś więcej niż tylko przemysł motoryzacyjny. To inwestycja zwyczajnie w ekskluzywność, w emocje, w kulturę. Jednak w tej ekskluzywności kryje się również ryzyko. Ferrari jest marką, która operuje na specyficznym, wysokomarżowym rynku luksusowym. Jest to rynkowy segment, który może być bardziej odporny na kryzysy, to fakt, ale także bardzo zależny od wizerunku i prestiżu. Dla inwestorów Ferrari stanowi lekcję: luksus nie zawsze oznacza stabilność. Kluczem jest balansowanie między atrakcyjnością marki a racjonalnym podejściem do ryzyka.
Dodatkowo inwestowanie w Ferrari przypomina taką e, już prześmiewczą jazdę sportowym samochodem. Szybkie wzloty i emocje, ale także ryzyko i konieczność podejmowania szybkich decyzji. Więc e, adrenalina może być fajne, natomiast e, w przyszłości, czy tak to będzie wyglądało, no tego nikt nie wie. Ferrari uczy nas, że luksus jest czymś, co przyciąga inwestorów, ale nie zawsze jest gwarantem stabilności. Warto spojrzeć na ten symbol luksusu z realistycznego punktu widzenia, szukając równowagi między emocjami a roz- zdrowym rozsądkiem. No dobra, na dzisiaj to koniec. Dziękuję Wam pięknie. Prosiłbym o zostawienie komentarzy, podzielenie się, co sądzicie o inwestycjach w takie marki jak Ferrari lub inne konglomeraty, które produkują samoloty. I czy myślicie, że luksus może być dobrym kierunkiem inwestycyjnym na dłuższą metę? Dajcie znać i nie zapomnijcie oczywiście zostawić subskrypcji, jeżeli chcecie więcej podobnych ma- materiałów.